Do tego ćwiczenia będą nam potrzebne, będzie nam potrzebne jakieś pudełeczko yy, oraz kilka elementów, na przykład piłeczki, woreczki. My wykorzystaliśmy do tego sobie klocki. Yy, akurat yy, osiem, osiem klocków. Zadaniem dziecka będzie wrzucanie klocków do pudełeczka i zaraz zademonstrujemy, w jaki sposób to wykonać. Ok. Hela. Gdy leżysz na brzuchu, łapiesz dwa klocki i wrzucasz do mnie. Następnie przekręcasz się na plecy i podnosisz ręce do góry. Ja, ja podejdę do Ciebie z twojej ręki. Dobra? Ok, zaczynam. Tak, hop. Świetnie. Przekręcamy się. Hop. Dobra. Na plecy. Mhm. Przesunął się klocek. Jeszcze raz spokojnie. Najpierw złap klocki. Ciach, mocno do góry. Dobrze, brawo. I dobra. Ciach. Ok.